Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj rozegramy sobie mecz w ramach League One. Słuchajcie, dwa poprzednie mecze. Pierwszy mecz w League One w debiucie po prostu porażka z MK Dons, no powiedzmy tak. Drugi mecz z Leyton Orient w lidze, nie w lidze, przepraszam. Graliśmy w Pucharze Anglii. Ten mecz po prostu wygraliśmy 2-1, jest dobrze. Jak pamiętamy, Makumba tu i tu strzelił bramkę, nieźle. No wiadomo, to nie są rozgrywki przedsezonowe, gdzie jeszcze można tam próbować i tak dalej. Tu już jest poważna gra. Teraz tak, nie mamy żadnych punktów, nie mamy nic, nie możemy nic kupić, nie możemy rozwinąć zawodnika. Trening jeszcze jest zmęczony, za chwilę zobaczę, czy można tam przejść dalej i tak dalej. Słuchajcie, prosiłbym jeszcze, kto nie subskrybuje kanału, żeby zasubskrybował, a wszyscy, którzy subskrybują, oglądają, żeby dali łapeczkę w górę. Wszystkie wszelakie sugestie to zapraszam do działu komentarze i tam piszemy, co mamy zmienić, co jest ok i tak dalej. No dobra, to lecimy. Zobaczymy, czy mogę sobie zrobić no po prostu trening. Nie. Wszystkie sesje zakończone. Nie, nie mogę zrobić treningu. Będziemy mecz rozgrywać z Wimbledonem, czyli Wimbledon kontra Bolton. Poprzedni mecz chyba graliśmy u siebie, który przegraliśmy. Także no, zobaczymy, jak to będzie dzisiaj. No to lecimy. Jesteśmy właśnie w meczu Wimbledon-Bolton. Słuchajcie, jest jeszcze taki pomysł, mój pomysł, żeby zrobić karierę zawodnika, ale nie napastnika, tylko właśnie pytanie, czy po prostu obrońcę, czy pomocnika. No i to jest właśnie taki mój pomysł. Uwaga, jestem przy piłce, dostałem ładne podanie, no ale niestety wnet straciłem piłkę, tak jak widzicie. Następne <clears throat> podanie do mnie. Próbuję rozegrać, tu może mi się, no ładnie podaję do kolegi. Kolega będzie próbował może do mnie odegrać, nie wiem, ładny strzał, widzieliście poprzeczka, ale dobitki już nie zdążę. No myślałem, że tu kolega do mnie zagra, ale nie zagrał. I nadal 0-0, ale teraz jeszcze mamy piłkę blisko pola karnego i tu obrońca odbiera nam piłkę i chyba to jest koniec akcji, tak. Teraz bardzo ładnie przejmuję piłkę. Jestem przy piłce, Makumba, ładne podanie. Czekam no, na podanie, ale tu już się nie doczekałem i to właśnie koniec. No, 23 minuta i teraz akcja Wimbledonu, bardzo blisko w polu karnym, podanie, bardzo dobry strzał przed samym bramkarzem, ale bramkarz broni i na szczęście nie ma żadnej bramki.
Teraz z boku zawodnicy, nasi koledzy, próbowałem minąć zawodnika, znaczy obrońcę, ale nie udało się i tu groźny strzał Wimbledonu. I znów podanie do mnie. Makumba, Makumba oddaje piękny strzał, no ale no wszystko obrońca, no wydawało mi się, że lepszy to będzie strzał, no ale niestety. Znów jestem przy piłce, rozpędzam się troszeczkę, może mijam obrońcę jeden drugiego. Uwaga, wbiegam w pole karne, strzał i 1-0. 1-0 prowadzimy z Wimbledonem. Już wszyscy myśleli, że pierwsza połowa skończy się 0-0, a tu taka sytuacja 1-0 na bramka do szatni po prostu. Tak jak widzicie, bramka do szatni i tak dalej. Więc słuchajcie, jest taka sprawa, piszcie w komentarzach, co byście chcieli, żeby jaką nową rozpocząć karierę. Troszeczkę inaczej by to miało wyglądać niż ta kariera. Po prostu, no nie wiem, no troszeczkę bym to widział inaczej, ale chciałbym, żebyście podjęli decyzję, czy to będzie obrońca, czy po prostu no ten pomocnik. No i to było tyle, bo teraz jest napastnik, Makumba jest, ale po prostu chciałbym, no nawet mnie interesowało, bardzo ładne podanie Makumby, strzał i 2-0. Przegadałem normalnie tę akcję, no piękne podanie widzieliście moje, czyli Makumby, no super. <clears throat> I kolega po prostu nie dał szans bramkarzowi. Zobaczcie, jakie długie podanie, po prostu takie, no i tutaj kolega bardzo ładnie się spisał i podwyższa wynik na 2-0. Bardzo dobrze rozpoczynamy drugą połowę, już jest 2-0. Wracając do właśnie rozmowy na temat nowej kariery, to tak bym to widział, żebyście wy podjęli decyzję, jak to ma wyglądać, czy po prostu kariera tego obrońcy, czy kariera pomocnika. Uwaga, kolega mi tu będzie odgrywał? Nie, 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 ale jeszcze jesteśmy przy piłce. Podanie do Makumby, Makumba, no ale zdjęli mu tu piłkę z nogi, ale jesteśmy jeszcze przy piłce. Uwaga, koledzy, no ale tu kolega się bardzo myli, obrońca mu odbiera piłkę. Makumba, Makumba strzał, no bardzo słaby strzał, trzeba powiedzieć, ale mamy noty 9-0. Słuchajcie, noty 9-0 nie są złe. Mamy znowu piłkę, bardzo dobre podanie znowu mam. Ładnie mijam obrońcę, jeszcze jednego, no ale strzał zablokowany. Poprawka, podanie do Makumby, Makumba strzela, ale broni bramkarz i już tutaj kolega nie zdążył dobić, no z tego to już nic nie będzie. Mamy teraz 9-2 noty. Teraz z powrotem 9-0, 62 minuta, jest faul na Makumbie, jest żółta kartka.
No myślę, że rzut wolny, nie wiem, zobaczymy, co będzie z tego rzutu wolnego, bardzo blisko pola karnego, czy będzie jakiś strzał. Makumba jest blisko pola, dostaje piłkę, Makumba strzela! 3-0! Dobrze mówię? 3-0, tak, 3-0, bardzo ładny strzał. Widzieliście po rzucie wolnym, który wywalczył Makumba, można powiedzieć, bo po prostu był faul na mnie, czyli na Makumbie. Był faul i tutaj właśnie zobaczcie, jak wbiegł strzał, udało mi się dobrze wbiec między obrońcami, oddaję dobry strzał, no i tu 3-0, wygrywamy 3-0 z Wimbledonem. Myślę, że ten wynik powinniśmy dowieść do końca, także 64. minuta, teraz już 71. <clears throat> Ładne podanie do Makumby, Makumba odgrywa do kolegi, odegranie do Makumby, podanie ładne do kolegi z drużyny i znów będzie podanie do Makumby. No, zobaczmy, bo na skrzydle. Makumba, Makumba, Makumba biega pole karne, strzał, no ale zablokowany, żeby tu obrońca zablokował. Znów podanie do Makumby. Makumba przekłada na prawą nogę, na tą lepszą, no i znów zablokowany strzał. Już wszyscy obrońcy wiedzą, że Makumba przekłada na tą lepszą prawą nogę, chociaż lewą nogą też udało mi się strzelić. I znów Makumba przy piłce. Makumba, ładny strzał, ale bramkarz broni. No, powiedzmy, że już byłem pewny, że teraz będzie bramka, ale no niestety, niestety bramkarz wybronił bardzo ładnie. Uwaga, bardzo groźna sytuacja Wimbledonu, wrzutka, pole karne, dobitka. Broni bramkarz, wybijamy, wybijamy. Udało się wybić i zażegnać groźną sytuację, ale jeszcze Wimbledon przy piłce na skrzydle, podanie wzdłuż pola karnego i teraz obrońcy nasi sobie radzą. 92 minuta już mija. Bardzo ładne podanie do Makumby. Makumba zagrywa na skrzydło i teraz takie rozegranie na koniec meczu. Także mecz się kończy. Kończymy te rozgrywki. Zaraz zobaczymy, jakie będą oceny, ale myślę, że dobre będą oceny. A nie, jeszcze jakiś faul wyszedł, czy spalony, czy coś takiego. Ej, spalony chyba. No ale teraz już sędzia definitywnie kończy ten mecz. Pomyliłem się, ale teraz już kończy sędzia ten mecz definitywnie. I mamy tutaj wyniki w szatni. 1859 punktów dostaliśmy za ten mecz. Wszystkie trzy zadane nam cele po prostu osiągnęliśmy. <clears throat> Notę też. Była nota, mamy 10-0, 8,5 mieliśmy otrzymać. Oddane celne strzały 4, oddaliśmy 5 i posiadanie piłki powinno być 40, 60%, to było 58%, ale sędzia nam Z Wimbledonem wygraliśmy.
Teraz no, zajmujemy 7. miejsce w tabeli. Treningi zbyt zmęczony. Dobra, źle przeszedłem, musimy cofnąć. Dobra. O, teraz możemy zrobić trening. Teraz sobie zrobimy trening. O, co to? Driblingi. Dribbling przez labirynt. Dobra, przez labirynt, przepraszam, nie labirynt. Labirynt. Bramki ze sztuczkami. Podania, czekaj, strzelania. Pod presją. Trening kontrataków. To zrobimy sobie trening kontrataków. Zrobimy sobie... Dobra, warto. To ja będę od nowa nagrywał, tylko żebym wiedział. Teraz zrobimy sobie podania. Granie na głowę. Sesja dośrodkowań. Między atrapami. No to zrobimy sobie coś takiego. Dobra, to ja sobie zrobię tak. Symuluj. Dalej. No i dalej. No i dobra, to mamy to. Teraz nas czeka mecz z Lincoln City. Nie mamy, z tego co widzę, to nie mamy żadnych punktów, ale zobaczę sobie jeszcze. No nie. Nie mamy nic punktów, żeby cokolwiek kupić, także tyle. Lecimy do następnego meczu. Mam nadzieję, że też wygranego. W tym meczu, w poprzednim meczu oczywiście Makumba z Wimbledonem się zapisał dwa razy na liście strzelców i zaliczył asystę, czyli super mecz. Tak ja to określam. Dobra, lecimy do następnego meczu z Lincoln City. Jesteśmy w drugim meczu. Niestety zapomniałem włączyć nagrywanie, ale no teraz włączyłem w 30 minucie. Słuchajcie, już jest 1-1, także powtórki tych dwóch bramek będziemy widzieli po prostu na powtórkach, tak kiedy się zdarzyło. Jestem przy piłce, Makumba, rozpędzam się z piłką, no blisko pola karnego, czy dobry strzał będzie? Ładny strzał, ale bramkarz broni i niestety się nie udaje. Słuchajcie, jeżeli chodzi o treningi, treningi będą od następnych odcinków, będą treningi. Uwaga, bardzo groźna sytuacja.
Jeżeli chodzi o Lincoln. Lincoln oddaje groźny strzał i niestety przegrywamy 2-1, przegrywamy z Lincoln City. <clears throat> Tak jak widzicie, przegrywamy z Lincoln City 2-1. Poprzednie bramki będzie widać, będą powtórki, także zobaczymy. Jesteśmy przy piłce. Kolega, myślę, że będzie szukał mnie, ale nie. Po prostu próbuję się wystawić tutaj koledze. Jestem przy piłce. Makumba mija jednego zawodnika, drugiego, biega w pole karne. <clears throat> Czy będzie strzał? No niestety obrońca tutaj zorientował się, że będzie zmiana nogi. Jesteśmy przy piłce. Makumba. Niestety nie ma piłki, ale teraz odbiór, próba strzału i bramkarz broni, no i nie mamy na przykład, nie mamy szczęścia. Rzut rożny. Strzał głową, nie, no to taki nie był nawet strzał głową, taki po prostu <clears throat> próba strzału. Ocena 7,7, jak widzicie. Dlaczego taka ocena? Bo Makumba strzelił bramkę, taka właśnie ocena jest. Mimo słabszej podstawy, uwaga, bo rzut wolny, mimo słabszej postawy całej drużyny Makumba strzelił bramkę, także taka ocena, a nie inna. Tu jeszcze widzimy powtórkę strzału kolegi. Wyciągnął tutaj bramkarza, no ale niestety piłka nie osiągnęła celu, czyli bramki i tak dalej. Tutaj mamy powtórkę poprzednich bramek z pierwszej połowy. Pierwsza bramka była dla Lincoln City, tak jak właśnie widzicie, bramkarz nasz no, rzucił się tak jak się rzucił, no i straciliśmy. I teraz uwaga, podanie do Makumby. Makumba oddaje tutaj strzał na linii pola karnego i piłka trafia po rękach bramkarza prosto w bramkę i 1-1 wyrównanie. Także lecimy, druga połowa meczu. <clears throat> To było wszystko w pierwszej połowie. Zaczynamy drugą połowę. Najciekawsze skróty tego meczu. Także lecimy. Teraz bardzo ładne dostałem podanie od kolegi. Próbuję minąć obrońców. Bardzo tutaj ładnie minąłem obrońców. Oddaję strzał i niestety bramkarz broni, obrońcy wybijają. To jest wszystko, jeżeli chodzi o tą akcję. No szkoda, bo bardzo ładny strzał, no bardzo ładnie wbiegłem tutaj, ale niestety nie udało mi się zdobyć bramki. No i teraz jest groźna sytuacja. Kontra, strzał i 3-1, tracimy bramkę. No tak jak widzicie, szybka kontra, szybka strata bramki i przegrywamy 3-1 w 60. minucie.
Makumba odgrywa do kolegi, no nie ustaje się odegrać od kolegi, do kolegi odbierają obrońcy Lincoln City, ale udaje nam się odebrać piłkę. Złe podanie, ale jest teraz Makumba, no i niestety nie udaje się oddać do prawidłowego strzału, żeby zagrozić bramce przeciwnika. Zmiany, zmiany i jeszcze raz zmiany. Zobaczymy, co wniosą zmiany. 63. minuta. Makumba przy piłce. Makumba podaje ładnie do kolegi. Koledzy, no może tu się źle ustawiam, ale czy teraz kolega do mnie zagra? No i teraz podanie, tylko że ja nie doszedłem do tej piłki. 68. minuta, rzut rożny dla Lincoln City. Nic z tego rzutu rożnego nie będzie. Szybka wybitka piłki przez naszego bramkarza, ale bardzo słaba i uwaga, Lincoln City przy szansie 4-1. No niestety tracimy znów bramkę. Bardzo łatwo tracimy bramkę. <clears throat> Słaba gra naszej drużyny. I teraz podanie, bardzo ładne podanie do kolegi przez Makumbę, odegranie. Makumba przy piłce, blisko pola karnego strzał, ale zablokowany. Czy będzie poprawka? Nie ma. Nie ma, ale jeszcze jesteśmy przy piłce. Makumba podaje do kolegi. Makumba. No i kolega źle odgrywa, ale jeszcze podanie do Makumby. Makumba przyjmuje i strzał i 4-2. 4-2 w 88 minucie. No Makumba strzela drugą bramkę, co prawda, ale myślę, że to już jest wszystko rozstrzygnięte, także nie mamy najmniejszych szans na zwycięstwo. Zobaczcie, tutaj bardzo ładna wrzutka. Makumba strzelił, no i rozpoczynamy. Znaczy Lincoln City rozpoczyna mecz, sorry. No jest <clears throat> 89 minuta, także myślę, że tu już się wynik za bardzo nie zmieni. Jak zobaczycie, teraz jestem przy piłce, to faktycznie nie zmieni się. To było wszystko już rozegrane. Pamiętajcie o <clears throat> tym, żeby zasubskrybować kanał. Kto jeszcze nie subskrybuje, kto <clears throat> może, niech napisze komentarz, po prostu niech da łapkę w górę. To dla mnie sygnał, że podobał się odcinek, czy moja twórczość się podoba, żeby po prostu dalej to tworzyć i rozgrywać. Zobaczymy, jakie wyjdą wyniki. <clears throat> Myślę, że no tu nie ma co się w ogóle łudzić. Nie, po prostu całego celu nie osiągnęliśmy. Osiągnęliśmy punkty 1355. Dwóch celów nie osiągnęliśmy, czyli nie osiągnęliśmy oceny 8,5, bo była nie wiem, 7,5, a skuteczność strzałów też nie była na 65%, czy tam na 60%. Dobra, to cześć.